Nic się nie odzywaj, nic nie mów. Nic, nic. Cii, cii.
Patrz, jest na to metoda.
Cicho!
Patrz, jest na to metoda, żebym się nie odzywał.
Przyszły okleiny.
Brzoza, patrz, jest na to metoda, żebym się nie odzywał.
Ukradłeś kanapkę mojej.
O, tak, ty też masz dużo.
Nie nagramy tego filmu. Dobra, to jest, słuchajcie, słuchajcie, to jest już czwarte podejście.
Żadnego.
Przyszły okleiny. Okleiny, zobaczcie, jakie piękne. Moto okleina kropka p l, tam je zamawiałem. Chłopaki wykonali bardzo fajnie robotę. Fakt, że kilka tutaj było, gdzie dostali ode mnie pstryczka w nos. Kilka rzeczy było do poprawy, gdzie, gdzie były jakieś takie przebarwienia czy coś, ale bardzo szybko przysłali mm, poprawione rzeczy, więc teraz jest pełny układ, pełny, pełny zestaw. Zobaczcie, to jest mój, mój piesek i on jest, i on jest, słuchajcie, przedstawicielem Nero, Nero Racing Teamu. Zdecydowanie. O, tak to będzie wyglądał. Mój motocykl będzie pełnił rolę, będzie pełnił rolę motocykla oczywiście sportowego, racingowego, więc Nero, który, no, nie znam, nie znam innego psa, nie, znam Nala, Nala, po, Nala popiochu, Nala popiochu, to kusze szła, tak samo prawie, że jak Nercio.
Nala, pies wyścigowy. No właśnie, dlaczego w tym odcinku nie ma żadnego pieska?
Będzie piesek, znaczy jest piesek, proszę bardzo, jest Nercio, ale zrobimy tak, że będzie piesek.
Tu jest piesek, ale na żywo. To na następne nagrywki ja biorę Nalę ze sobą.
Musimy Nale pokazać, tak. Nie ma piesku, ale jest piasek, a tak naprawdę opony do piasku, bo Metzeler w końcu zrealizował trzy czwarte mojego zamówienia, czyli mamy zestaw Karo cztery, bo to są opony sprawdzone na moim Tuaregu, rewelacyjnie mi się na nich jeździło i to będą motocyklowe opony pół na pół, czyli i na teren, i na offroad, a offroadowe opony to Karo Extreme, czyli no naprawdę już taka prawdziwa kostka stricte do jazdy w terenie. I będę ją montował na swoim motocyklu. Brakuje tylko przedniej opony, bo nie ma jej na magazynie. Jak przyjdzie, to będzie. No więc mamy już kolejne rzeczy do naszego motocykla. Brakuje jeszcze gmoli.
I kogoś z dużą cier- dozą cierpliwości, żeby to złożyć w całość.
Brakuje... Tak, i do mnie, bo codziennie robię tak.
E, nie, ale rzeczywiście.
Nie, codziennie robię tak. Marszałkowicz, gdzie są moje rzeczy? Marszałkowicz, gdzie są gmole?
E,
Marszałkowicz, kiedy to będzie? Ej, Marszałko...
e, moja dziewczyna, narzeczona, myśli już, że Brzoza to jest pseudonim mojej kochanki, <laughs> bo tak często pisze i tak często dzwoni.
Marszałkowicz.
E, natomiast tak, brakuje nam w tej chwili gmoli, które S W Motech jeszcze nie dostarczył, e, brakuje nam płyty pod silnik i brakuje nam zawieszenia. I projekt będzie skończony.
Fajnie, że tak patrzy, że patrzy tu, a kamera jest tu, prawda? No ale to...
No bo tych obiektywów tyle masz w tym telefonie, że już nie wiadomo gdzie patrzeć.
O tu, tu, tu musisz patrzeć.
Powinieneś wykrzyknik pokazać, gdzie, gdzie patrzeć.
O, o tutaj, tutaj.
Brakuje tylko tego, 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 tego i tego, i tego, i tego, i tego, i tego, ale tak to jest wszystko.
Jest wszystko, ale nie ma niczego.
Pozdrawiam.
A dowcip na dzisiaj?
Dowcip na dzisiaj.
Yy, ulubiona kawa rozwodników. Parzona.
Ciach! Pierwszy raz na kołach od trzech miesięcy? Ponad trzech miesięcy.
Trzy miesiące to nie cztery.
Ha!
Dobrze mówię?
Ha! No jednak nastąpiła burza mózgów i zmiana planów. Jeszcze będziemy próbowali kombinować z bezdętką tutaj, tak jak miało być. Na razie jeszcze idzie dętka, bo system trzeba jeszcze sprawdzić, więc yy, idą Pirelli S T R na czas dotarcia. I żegnamy się. O Jezus, rzeczywiście. Ale bic napięty. Oh. <laughs> No to ciekawostka, bo to jest bardzo motocykl bardzo sportowy. Żeby wyjąć układ, cały układ wydechowy, czyli przede wszystkim kolektory, to trzeba rozpiąć chłodnicę, wylać płyn, no i dostać się w ten sposób do, do tego. Wcześniej jeszcze rozpinając dolną część ramy. Także ogólnie rzecz biorąc, jest tu wesoło. Cieszysz się.
Kocham go.
To
Odpowiednio.
jest jakiś koszmar. Mnie już ręka boli od samego patrzenia. No i jest piekielnie drogi wydech. No ja tak spozieram na niego, spozieram i on jakiś autentycznie przepiękny to nie jest, ale jest drogi. Będę mówił do niego mój drogi.
Mój drogi, a zobacz, on jest specjalnie przygotowany dla ciebie, bo tutaj ma obłe, obłe ścianki. Za gorąco, za gorąco i kwasowy strój.
Dobra, dobra, chodź tutaj, chodź tutaj, spryciarzu. Dawaj, dawaj, nieś to oficjalnie, oficjalnie. Myk. Trzy kilo. Trzy kilo. Pauza. Dwa kilogramy
A dlaczego mierzysz w mililitrach?
zaoszczędzone. W mililitrach.
Mililitry.
Mililitry.
Bartek Marszałkowicz, słucham? Cześć.
Dlaczego to jest w mililitrach?
Yy, dobra.
Lubię tego wariata.
Ale mililitry ważą tyle samo. Znaczy wody przynajmniej.
Gramy.
O.
To samo, trzy mililitry, trzy gramy. Waży trzy, trzy tysiące mililitrów, a ten waży dziewięćset pięćdziesiąt trzy mililitry. Będzie oszczędność. Niestety nie na pieniądzach. Ten numer, bo najprawdopodobniej będziemy montować ten akumulator bez, bez tego, tak? Bez tych mocowania przy klemach. No i co? I okazuje się, że sześćdziesiąt gramów lekcej, czyli akumulator jest poniżej dziewięciuset gramów, osiemset osiemdziesiąt dziewięć. Ale jaja. Tak szczerze mówiąc, wcześniej nie przyglądałem się jakoś bardzo tym gmolom, wydawały mi się całkiem zgrabne i niewielkie, dlatego je wziąłem. A tutaj wygląda na to, że one nawet coś tam wystają i coś tam dadzą. Dadzą?
A co?
Dadzą. Weź, nie mogę teraz, bo trzymam, trzymam Marszałkowicza, żeby nie...
Puść go. No.
Nie. Dobra, zamachaj nóżkami. <laughs>
Jak na kucyku.
Za duży ten, za duży koń dla ciebie.
Za duży.
Jest. I patrzcie, okazuje się, że to pierwszy motocykl, na którym no prawie, że, prawie że nie dotykam, ale jednak dotykam. Całą nogą, jednak się udaje. No i druga sprawa, o trzy i pół centymetra poszło zawieszenie do góry. Muszę, zapomniałem, że mikrofonu nie ma. trzy i pół centymetra zawieszenie poszło do góry, a dodatkowo mamy jeszcze, o ile tam tych karimat żeśmy do góry wzięli?
siedem.
O siedem, o siedem, o siedem grubych.
siedem centymetrów w górę to jest dwanaście warstw karimaty.
Jakoś tak. dwanaście karimat plus... No jest, jest wysoko, jest. Mamy jeszcze możliwość regulacji podnóżków, bo one są obrotowe, więc możemy je niżej, wyżej dać. No i jedna rzecz, trzeba, albo będę woził ze sobą kawałek, kawałek bloczka drewnianego, albo przespawujemy nóżkę, bo trzeba będzie ją przeciąć i wydłużyć. To jest rzecz jeszcze dodatkowa, o której w sumie zapomnieliśmy.
Nikt nie pomyślał.
Taka kurczę ładna plastikowa. I ciekawostką jest to, że tutaj nóżka jest za krótka i trzeba będzie ją tutaj ciąć, żeby była dłuższa i żeby nie potrzeba było tego wozić ze sobą, bo tak to, żeby w miarę prosto stał ten motocykl i się nie przewracał, to musiałbym jeździć z tym. Ale śmieszne jest to, że właśnie o tyle, ile to jest? sześć centymetrów. O tyle właśnie będziemy przedłużać nóżkę. A co ty robisz? Przecież to jest nowy błotnik. To jest chlapacz nowy. To jest nowe, to jest z nowego motocykla wzięte. No co ty?
Tak, ale niepotrzebne.
No, jak to niepotrzebne?
Zobacz, patrz, tu sobie utniemy.
No, co ty robisz? Matko bosko, ja pierdzisz, to jest nowy motocykl, chłopie.
A mógł chłop jeździć.
Chłopie, to jest nowy motocykl. Coś ty zrobił.
Bo podświetlenie tablicy rejestracyjnej niepotrzebne, jak nie masz tablicy.
Coś ty zrobił. Coś ty zrobił.
Jest równo. Równo jest, wierć. Może nie jest idealnie. Nie będę robił zbliżeń, bo nie jest idealnie, ale za to jest lekcej. Jest o wiele lekcej. Ewidentnie widać, że tył jest lekki. Jeszcze dodatkowo tutaj, tu mamy takie eliminatorki zamówione specjalne Suzuki. I one bardzo pocieniasiują. Pocieniasiują ten tył. O, tutaj one będziemy montować je. No to zaraz zobaczycie, jak to będzie zrobione. I teraz, szczerze mówiąc, jedna z największych rzeczy, najbardziej skomplikowanych, bo chcemy zrobić motookleinę. Dziękuję bardzo motooklejna kropka p l. W dobrych, fajnych pieniądzach udało mi się kupić od nich tę okleinę. Okleinę Nero Racing Tribute dla mojego wspaniałego pieska, który teraz jest chory na nerki. Trzymajcie mocno kciuki, żeby Nero, chory na nerki, był zdrowy i znowu mógł biegać i szczekać, tak jak na tej właśnie okleince. No i cóż, będziemy działać. Cały dzień roboty i w sumie jestem bardzo zadowolony, bo dużo rzeczy zrobiliśmy. No i zobaczcie, jak to wygląda. Mamy V-Stroma już w fazie praktycznie końcowej. Mamy nowe zawieszenie, trzydzieści pięć milimetrów wyższe, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Mamy Öhlinsa i Andreaniego z przodu, wydech Arrowa, piękny, pełny układ S W Motecha gmoliki, S W Motecha podnóżki, S W Motecha poszerzenie hamulca tylnego. Mamy handbary zamontowane, pompę jeszcze nie podłączoną Brembo, czekamy na przewód hamulcowy, ładną Piwiga szybę. Yy, opony na razie Pirelli, za chwilę będą Metzelery Caro, Caro cztery i Caro Extreme. No i tak to wygląda w tym momencie. Będzie hamowało?
Będzie. Brembo to je.
Brimbo.
Brembo.
Bimbo. Bimbały. Będzie musiało. Na przewodzie Pizza Brakes. Będziemy teraz robić?
Kłaść zbiornik, szefie.
Gdzie?
Na ramę.
O tu. Tu będzie kładzione.
No i co, odpalicie go dzisiaj?
Nie to zbiornik.
A będzie zbiornik, będzie pierwsze będzie pierwsze całopalenie.
Bo, bo chciałem, chciałem usłyszeć, jak tu pierdzi.
Dobrze. Może, może zapierdzie.
Ale wyjęliście D B Killera?
Nie, jest.
Jest?
No jest, a nie, nie ma. A w ogóle był? Może jest? Nie wiem nawet.
Ty i dzwoniłeś do Łukasza z tego Dope Mirrors?
Tak, ogarnięte.
Ogarnięte? Kiedy będą lusterka?
Wczoraj.
Moje.
Twoje?
No.
Nigdy. Jak powiedziałem, że dla dużego łysego, to powiedział, że dlatego to nie ma. Ale że dla innych klientów już mi wysyła.
Do nosa!
Bierz wszystkie.
Będzie sypał błędami.
Pomyśl.
O, serwis.
Na razie wiesz, bo to ponad mocno.
Serwis chce, już. W serwisie jest od czterech miesięcy i serwis chce.
Dobrze. I Kuba tylko że ja tu będzie mieszkał,
Dobra, D B Killer jest w środku.
Tysiąc.
wiesz, bo ja tu mogłem taki murek tylko na A my sprzedaliśmy dom.
Karolek mówi, że zaspawany. Dobra, kręć, nie gada.
Ale to Boże, a ty w którym miejscu mieszkałeś?
Dobra, jeszcze raz to nagramy.
Teodor, cicho.
Tak jak, kurwa mać.
Cicho, cicho. No i tak o.
To na dole efekt jest jak fotel zrobił. Jak e, generalnie nie wypalisz go komuś, to oddajesz motocykl, on jedzie na ten to wstaje i mówi tyle.
No. A, okej. Wypalić się z nosa.
Piękno motocykli spalinowych. Daj mu. Już? Teraz bardziej do człowieka to to podobne to to. Musieliśmy gmole odkręcić, żeby ładnie zamontować owiewki. Co prawda nie było to potrzebne do montażu owiewek, ale zaraz będziemy kleić okleinę. No i wtedy przyda się brak giemoli. A dodatkowo, czy wiecie, co to jest gmol? Od czego się to wziął ten wyraz? Karoluchu? Gmol. To jest skrótowiec. Gięta motocyklowa osłona lędźwi. Nie wiem, jak niektórzy widziałem ostatnio filmik, jak, jak gość zmieniał tarczę w samochodzie nogami, bo nie miał rąk.
Gorzej to buty Proszę,
Ja nie wiem, jak tutaj jedną ręką sobie poradzić, jak drugą filmuję.
Cięcie. Zamontowałem sobie tutaj taką torebkę jeszcze S W Motecha. Ion One się nazywa. O, o, proszę Państwa, o, drodzy Państwo. I teraz zobaczcie, jaką ona ma funkcjonalność. Ja byłem dzisiaj u spawacza, nawet sobie zamówiłem element stalowy do przedłużenia nóżki, ale ja chyba będę rezygnował z tego zamówienia. No to jak gdyby to wszystko stanowi jeden piękny zestaw. Idealnie. No dobra, podsumowanie krótkie tego filmu. Można powiedzieć, że projekt jest jeszcze niedokończony. Bo tak, lusterka zamontowałem oryginalne, ze względu na to, że moje lusterka są w siedemset jeden. O tej tamtej, o tamtej, o, która wyjeżdża do klienta. A po prostu chłopaki zamontowali tamte. Ja się nie, nie kłóciłem, więc ja poczekam na nowe od Pawła z Dope Mirror. Eee, ale naklejkę Dope Mirror już mam. Proszę bardzo. Dodatkowo jeszcze musimy okleić ten motocykl tymi pięknymi nerciowymi Nero Racing okleinami, ale stwierdziliśmy, przynajmniej ja stwierdziłem, że to jest na tyle trudna powierzchnia, że chyba rezygnuję, poszukam jakiejś firmy, która to oklei. Kolejna sprawa to jest nóżka, która jest za krótka, więc nóżkę jeszcze będziemy przedłużać. Dzisiaj byłem u spawacza, nie miał materiału, zamówiłem materiał, rurkę F I dwadzieścia dwa z nierdzewki i będziemy to spawać i przedłużać. No i to chyba byłoby na tyle, bo tak to reszta jest. No, wygląda mega bojowo, musicie sami przyznać, prawda? Wielki, wysoki sprzęt, na który no ledwo ja się gramolę. Także już za chwilę pierwsze jazdy, trzymajcie kciuki. Co robimy, Konrad? Konrad, będziesz testował mój motor?
Od... Tak, jestem oblatywaczem w ogóle, odbieramy, to jest odbiór techniczny przerobionego motocykla Brzozy Suzuki D L osiemset D E. Otrzymał to, co najlepsze. To, że on otrzymał zawieszenie Öhlinsa, to jest nic. To jest absolutnie nic. W tym motocyklu musi być wszystko najlepsze, wszystko z klasą. Zobaczcie, poszedł na zawieszeniu do góry, oryginalna stopka boczna okazała się za krótka. No i co?
Ja już to, ja już to wszystko, Konrad, mówiłem, to wszystko będzie w filmie.
No i co? Ale poczekaj, można, można było dać dłuższą stopkę, tak?
<laughs>
Bo to się prosi o takie rozwiązanie.
Tak, ja już to wszystko mówiłem.
Ale to nie, to, to nie, to nie miałoby klasy. Tutaj zastosowaliśmy naturalną podstawkę z drzewa jesionowego, natomiast w tej firmie Motorsports Addicts oni oferują to, co najlepsze, to, co z klasą możecie zamówić wersję z drewna egzotycznego.
Jesionowego.
Heban, palisander, akacja, co tylko chcecie. Myślicie, że taki klocek ze szlachetnego drewna jest niepraktyczny w trasie? Błąd, jest niepraktyczny tylko wtedy, kiedy macie nieprofesjonalne akcesoria. Tutaj mamy profesjonalny pokrowiec S W Motecha na klocek drewniany.
Idealny rozmiarami.
Pokrowiec. Pokrowiec na klocek, wsadzasz pokrowiec, a potem wsadzasz...
Tu, tak, tutaj dokładnie. A w przypadku nawałnicy ten oto pokrowiec sprawi, że wasz klocek drewniany z drewna egzotycznego nie namoknie, nie nasiąknie, nie napuchnie.
Hmm? Nie zamoknie.
Przez lata będzie utrzymywany w doskonałej kondycji. Takie klasowe dodatki, taka motocyklowa boazeria tylko w Motorsport Addicts.
Ja to już wszystko mówiłem, tylko że Konrad się tak podniecił, jak zobaczył ten klocek, że stwierdził, że sam musi to powiedzieć. Dobrze, Konrad, pakuj się na motocykl. W ogóle akcja wygląda w ten sposób, że ja się zajmuję moją R M Z-tą w ten weekend, jadę na tor Białystok, a w przyszłym tygodniu potrzebuję już tym motocyklem jechać, no tak dosyć ostro. I Konrad powziął, powziął się...
Słuchajcie, bo to, bo to, to było tak. To było tak, Brzoza do mnie dzwoni, słuchaj, mój motocykl jest gotowy, trzeba go dotrzeć, potrzebuję kogoś naprawdę spokojnego, a Krystyna Czubówna nie ma wolnych terminów.
Nie tak mówiłem. Nie tak mówiłem, ale numer jest, ale numer jest taki, że zobaczcie, Konrad ma, cały czas zapominam, metr osiemdziesiąt pięć czy metr osiemdziesiąt, metr osiemdziesiąt pięć, no i dotyka na tym przerośniętym motocyklu.
osiemdziesiąt pięć, tak. Dotykam o...
Ja przed chwilą sprawdzałem i jednak jestem w stanie całą piętą, a Konrad mimo większej masy o trzydzieści kilogramów ode mnie, czyli mocniej gniecie ten amortyzator Ohlinsa, no to jednak, jednak nie dotyka całą stopą, dotyka palcami,
Mój tradycyjny test, czyli tak zwane upokarzanie zawieszenia mam już za sobą. Upokorzyłem je dosyć mocno, ale ciągle ma w sobie siłę, żeby mnie nieść z góry.
bo jest to projekt Sancheza, zrobiony specjalnie, przynajmniej z przodu, na wkładach Andreani. Z tyłu jest to oryginalny Öhlins, który przyjechał do nas Włoch, ściągnięty przez Hesslera, czyli tuningowego mistrza z Niemiec. U niego też zamówiliśmy ten bagażniczek H R T, czyli Hessler Racing Team, Rally Team. Dodatkowo tutaj ten błotniczek też jest od niego. No i tutaj te zaślepki, żeby zmniejszyć wizualnie tył tego motocykla. Myślę, że wszystko tutaj jak najbardziej się udało.
A, podniosłem. No dobra.
Zakręt.
No to co? Gdzie tu się jedzie w stronę tego Łodzi teraz?
Oberka się robi.
Wyjeżdżasz w prawo, w prawo, wyjeżdżasz na rondo i na rondzie zawracasz.
No to dobra, na razie.
Pa! Uważaj na siebie i na motor. Nie no, nie jest taki głośny. Ale ja zrobiłem pierwszy kilometr. Nie jest taki głośny.